Właśnie, zjeb jebany, nie? Fajnie się wiedzemy, przywitaj. Halo, to znowu my, ty Marcinus i gra Czarnobyl.
Nie pierdol. Nie każda gra z Czarnobylem, pamiętaj o tym.
Właśnie.
Dobra, dawaj Inferno.
Plus ten majster, kto to jest?
Nie wiem. Zróbmy easy, bo nie będę miał szans na tym touchpadzie cholernym.
Easy. Start.
Dobra, teraz uważaj.
CS Setli. Co gówno.
To jest chyba dawca serwerów.
Właśnie.
To jest gówno.
Dobra, to nie ma co się pierdolić. Trzeba grać w pyszną grę, przez którą kochają polskie gimby, nie?
No ja nie, ta gra jest nudna.
Ja tak samo, nie? To jest gówno ta gra. No właśnie.
Gra jest nudna. Parę meczy i już masz dosyć.
A pan Klupa?
Nie jebać się to.
Tak robię.
Ja czekaj, właśnie nie. Fajnie.
Ale zapierdala to gówno.
Tutaj nie ma podpisów, kurde. W tej grze są za wysokie tonacje.
Nic, nic.
Patrz, jaka piękna góra.
<laughs> No.
Tak.
Wow, wyjebał. You get an enemy. I co?
Myślę, to nadal po touchpadzie, tylko przypomnę, że to jest touchpad.
No mówię, już chyba nie pokazuję. Tak się gra.
Nie ma skurwysyna.
Ale mu wyjebał, powiedz Marcinu nas powiedz.
Nie macie.
Co pan powiedział?
Almost ground.
Idzie majster wal do niego.
To są koledzy, to są policjanci.
Aha. Ja myślałem, że to jest wróg twój.
Ci są terrorystami, ci.
No to tak się powiedzieć, idzie to się pojebać się tym, nie?
No idzie.
No właśnie.
A pewnie dziwi się, czemu w tej grze jest milion klatek, bo tu nic nie ma, kurde. Tu nie ma co renderować.
No jedynie postacie i koniec.
O chuj. No i mała mapka, która jest zamontowana od razu do ramu. Bo to jest mała mapa. Kurde, mapałem podłuży.
Co to ile mega mega tu pamięć RAM? 100 mega 200?
Mało. 500 mega może bierze maksymalnie.
No to dużo. Kurwa. To może położymy tego.
Nie wiem. Go nie ruszy tutaj chyba.
Na pewno?
Ta gra jest nudna.
Ja mówię o sorce.
Sorca sam zagrał.
To pójdzie?
No kurde. A dobra, rozbroili, to dobrze.
No przecież jeszcze masz 4 giga pamięci RAM ten procesor. Na tego laptop.
Możesz pobrać Source'a, bo Source jest akurat fajny. Source'a bym sam zagrał. Tu mówisz secondary ammo i to jest problem.
To biorę na tego Samsunga.
Czekaj. A teraz coś będzie robić.
Dobrze.
Maverick.
Maverick mówisz?
Tak. Dobra.
Bo powiedział?
I tu są tarcze, a w Go nie ma tarczy.
Pyszny jest. Fuck.
Ten debil ma tarczę, nie?
No polizaj mi się słyszy, nie? Takie gówno. Gra to jest crap, ci powiem, ten Counter Strike. To jest chujstwo.
Jakie ciule łażą, powiedz, nie?
Taki Mongol są niby tam zło, ten...
Terroryści.
Terroryści. Co bym powiedział?
A to jest mod do Half-Life'a.
No tak.
No.
Cholera!
Kartę to czyli my wygraliśmy, bo nie zdążyli na czas.
Counter-terrorist win?
To są antyterroryści, czyli ja. Czekaj, jest Kevlar. Tu. B. Rifles. Teraz napierdalamy.
Biał? Tu go powiedział, nie?
Okay, sir, let's go. You got away. Upstairs.
Czemu nie M4? No uważaj.
O, nie mam pocisków.
Ach, pięknie. A nie widziałeś to? Akcję to? Właśnie.
Dawaj, kosimy. No i zajebiście.
Co?
Strzelanie, czekaj.
Dobra, ostatnia rundka.
Primary ammo i to kupujesz i masz.
Czy będziemy w Half-Life'a?
Tak, no bo to jest moda Half-Life gra. Przepraszam. O kurde.
Kurde, dobra. Trudno. Co?
To jest 8-2.
Może być, powie.
Jak ja mam 8 zabójstw, 2 zgony. Co to?
Pytanie, dobra, wyłącz. Gramy jutro, ale na Samsungu.
Co jest to?
Takie bieganie fajne.
Antyterrorysta to jest.
Właśnie.
I co? I gdzie tu masz ping? Znaczy w sensie gra nie tnie, to jest najważniejsze. Ping to zależy od internetu.
No i chuj mu w dupę zresztą.
Czyli jak on będzie miał ping wysoki, znaczy, że ma chujowy internet. Gra chodzi dobrze.
Dobra, tam jebać mnie gościa ci powiem, pierdolić go.
Gra chodzi dobrze, patrz. A to się gapią, bo nie?